Cześć moi drodzy, krótkie ogłoszenie dla osób posiadających Facebooka. Otóż do 18 listopada na moim fanpage'u trwa niewielki konkurs, linka macie w opisie filmu. No i to w zasadzie tyle, zainteresowanych zapraszam do udziału, a wszystkim życzę teraz miłego oglądania.
Cześć moi drodzy, dzisiaj kolejny taki film tematyczny, a zajmiemy się czymś, o co sami nieraz pytacie, piszecie do mnie. Tematem, który również pojawia się często na jakichś grupkach na Facebooku, przy różnych dyskusjach, debatach, czyli opuszczanymi sztycami. Ale od razu mówię, że skupimy się przede wszystkim na aspekcie rowerów cross country, ponieważ dropery, mykmyki, czy jakkolwiek to nazwał, są już obecne od wielu lat w segmencie enduro, trailu i tak dalej. I o ile właśnie w rowerach enduro, trailowych, czyli w takiej bardzo uproszczonej definicji to są dla mnie sprzęty, które mają 130 lub więcej skoku, to opuszczana sztyca po prostu, no nawet nie ma o czym dyskutować, po prostu musi być wręcz, wydaje mi się, nie wyobrażam sobie takiego roweru bez niej. O tyle w segmencie cross country, lekkich rowerów, często maszyn, na których się ścigamy, temat nie jest już tak oczywisty, dlatego dzisiaj chciałbym o tym troszkę pogadać, używając moich własnych doświadczeń, ponieważ od 2 lat mam możliwość po prostu ścigać się ze sztycą opuszczaną we własnym rowerze. Dlatego zebrało mnie teraz na takie przemyślenia po tych 2 sezonach i dzisiaj się nimi z Wami podzielę. Zaczniemy od takich największych ogólników i na pierwszy ogień wady. Oczywiście wadą jest to, że macie w rowerze kolejny jakiś tam mechaniczny system, o którym trzeba pamiętać. Trzeba go w jakiś sposób odpowiednio eksploatować. Może się on zepsuć, może on wymagać serwisu i tak dalej. Oprócz tego jest to kolejna rzecz, o której musicie pamiętać w trakcie jazdy. Jeszcze takich sztyc nie zrobili, żeby działały na samą myśl, tylko jednak jest ta manetka. Musicie ją wcisnąć całym ciałem, potem ją musicie podnieść. Pozbyliśmy się z roweru przedniej przerzutki, no więc wymyślono coś na jej miejsce, żeby było czym tą lewą rękę zająć. No i najbardziej oczywista wada, czyli zwiększona masa, bo co prawda sztyce robią się z roku na rok coraz lżejsze, producenci wymyślają ciekawsze patenty, ale wciąż trzeba się liczyć z tym, że zmieniając z wysokiej klasy sztywnej, klasycznej sztycy na wysokiej klasy sztycę opuszczaną, trzeba te kilkaset gram do roweru dorzucić. Wady mamy pokrótce wymienione, pora więc tak naprawdę na jedyną zaletę, czyli zwiększenie zakresu ruchu na rowerze, bo zobaczcie, teraz mam sztycę w górze, w normalnej pozycji do jazdy i tak naprawdę no, niewiele mogę tutaj na tym rowerze zrobić. Mogę jedynie uciec całkiem do tyłu, w ten sposób przykleić się brzuchem, Biorąc pod uwagę sytuację, kiedy jadę na jakiejś stromiźnie, ale nie mogę tutaj za bardzo przysiąść, nie mam jak wybrać dużego skoku, dużego uderzenia. No jest tu generalnie kiepsko. Z drugiej jednak strony, kiedy sobie tą sztycę opuszczę, zyskuję te kilka centymetrów, dzięki którym mogę jeszcze sobie po prostu zejść niżej na nogach. Coś, czego wcześniej zrobić nie mogłem. Teraz zyskuję taką możliwość, więc jeżdżąc w trudnym terenie, gdzie trzeba coś pompować, gdzie trzeba coś skoczyć, po prostu stłumić to lądowanie, zyskuję tą przestrzeń i tą możliwość ruchu, której wcześniej nie miałem, no bo po prostu blokowało mnie siodełko, a teraz mam te kilka, czasem kilkanaście centymetrów skoku ciała więcej. No dobra, powiedziałem mniej więcej, jak sztyca działa, co zresztą jest oczywiste, to co ona daje, co ona umożliwia, ale spróbuję pomówić nieco konkretniej, w jakich sytuacjach ona rzeczywiście pomaga, w jakich sytuacjach ona pomaga jechać szybciej, pewniej, lepiej. Przede wszystkim to jest taki wymagający teren, a przez wymagający mam na myśli takie ukształtowanie pofałdowane, w którym są takie duże wyrwy, na przykład takie muldy, nazwijmy to. One nie muszą być wcale takie bike parkowe, ukształtowane ludzką ręką, mogą być takie po prostu naturalne. Nieraz jest taki teren po prostu, w którym są takie głębokie dziury, wyrwy, które trzeba pompować całym ciałem i wtedy zdecydowanie, kiedy jest się gdzie poskładać na tym rowerze, to jest łatwiej. Oprócz tego na pewno dużo to daje na stromych sekcjach, gdzie jest mocny pion, ale przy okazji też na tym pionie są jakieś dodatkowe przeszkody, korzenie, może małe lub większe uskoki, coś co też trzeba sobie po drodze jeszcze wybrać, bo jeżeli mamy po prostu ściankę, która jest nawet bardzo pionowa, ale no po prostu jest gładka, na niej nic kompletnie nie ma, to da się to też bez problemu zjechać zupełnie na luzie, bez opuszczanej sztycy, po prostu wystarczy się odchylić do tyłu, ale kiedy na takim pionie pojawiają się właśnie jeszcze jakieś inne elementy, no to wtedy sztyca to jest naprawdę coś pięknego i dużo, dużo potrafi to pomóc. Myślę, że również nie będzie waszym zdziwieniem, kiedy powiem, że opuszczana sztyca pomaga na wszelkiej maści hopkach, dropach. Im one są większe, tym oczywiście bardziej, a w przypadku hop znaczenie ma też to, jaki one mają tak naprawdę kąt na wyjściu, bo jak hopa jest taka bardzo, bardzo płaska, nie ma to aż takiego znaczenia, chociaż oczywiście zawsze lepiej mieć opuszczaną sztycę i więcej miejsca na rowerze niżej nie mieć, ale im bardziej hopa ma strome wyjście, im bardziej do góry nas wybija, im bardziej w tym locie gdzieś tam trzeba tym rowerem manewrować, Tym większą robotę też właśnie robią te dodatkowe centymetry prześwitu między po prostu naszym siedzeniem a siodełkiem. Przepraszam bardzo za te wybuchy, ale niestety mamy dzisiaj 11 listopada, kiedy to nagrywam i w pobliskim kościele chyba jest jakiś mini odpust, po prostu sprzedają petardy, także będą strzelać co jakiś czas, ale my lecimy z tematem dalej. Oprócz tego na pewno niska pozycja na rowerze, możliwość zejścia na nogach bardzo pomaga. Kiedy mamy takie fajne, głębokie, dobrze zrobione, dobrze trzymające bandy, jak na przykład tutaj. Swoją drogą jesteśmy właśnie na Marcince, gdzie dzieje się prawdziwa rewolucja i będą po prostu nam tutaj robić trasy z prawdziwego zdarzenia. Wjechała już ekipa, no i rzeźbią i takie są tego na ten moment efekty, dlatego są tu taśmy, żeby po tym nie jeździć. No i co jeszcze? Chyba najważniejszy aspekt, czyli opuszczana sztyca, ta przestrzeń, to pole manewru mega pomaga przy każdego rodzaju zabawach na rowerze. Kiedy chcemy zrobić manuala, kiedy chcemy zrobić bunny hopa, po prostu tym rowerem gdzieś tam dla przyjemności pomanewrować, poćwiczyć. Piwoty, wszelkiej takiej maści parkingowe sztuczki, to wszystko jest dużo, dużo łatwiejsze, kiedy mamy opuszczone siodełko. No a kiedy mamy sztycę, no to oczywiste jest, że nie trzeba wtedy po prostu latać z multitoolem, tylko sobie spuszczamy i od razu można zrobić coś fajnego, nie wiem, manuala, bunny hopa, to są takie użytkowe rzeczy, które można wykorzystać w lesie, ale i również inne wszelkie formy zabawy i przyjemności takiego po prostu, jeżeli ktoś jeździ dla przyjemności, czerpie frajdę z tego, że się bawi rowerem, uczy się nowych rzeczy, to też opuszczana sztyca tutaj robi nieziemską robotę. Kiedy w takim razie sztyca nie pomaga? Przede wszystkim, kiedy zjeżdżamy po czymś, co ma bardzo gładką nawierzchnię, po prostu nie ma jakichś takich większych nierówności, nie ma właśnie tych takich pofałdowań, wyrw w nawierzchni, dziur, nie ma jakichś dużych korzeni, nie ma dużych kamieni, jest po prostu w miarę taka gładka nawierzchnia, gdzie nie ma za bardzo jak pracować ciałem, nie ma właśnie jakichś band, nie ma skoczni, ten zjazd jest prosty, po prostu ten teren, po którym się poruszamy, jest w miarę nieskomplikowany i pozbawiony takich dużych nierówności. No wtedy po prostu ten efekt, który daje sztyca, nie jest taki duży. Oczywiście dalej będzie się przyjemniej jechało na rowerze, który ma myk myka, gdzie sobie można spuścić siodełko, ale realnie nie ma to wtedy takiego przełożenia na prędkość. No nie czyni nas to szybszym, bo de facto nie ma takiej potrzeby, nie musimy z tego korzystać. Ten teren od nas tego nie wymaga. Dropper nie pomaga na zjazdach, które są bardzo krótkie. No chyba że się trafi naprawdę jakiś taki hardkorowy odcinek, że jest taka ścianka śmierci, no i rzeczywiście tylko dla tej ścianki warto sobie tą sztycę spuścić, ale tak ogólnie, jeżeli jest taki zwykły zjazd, nazwijmy to w ten sposób, a trwa on 3-4 sekundy, tak jest często na trasach cross country, No to pytanie, czy rzeczywiście opłaca się tą sztycę w ogóle zsuwać na dół, bo trzeba pamiętać o tym, że żeby ją spuścić, musimy przyłożyć energię, musimy ją wcisnąć naszym własnym ciałem i kosztuje nas to też troszkę czasu. Wiadomo, że to jest pół sekundy, sekunda, ale jednak. A potem z kolei, kiedy ten zjazd kończymy, również musimy ją podnieść do góry, co też kosztuje nas sekundę, dwie, półtorej, ale jednak i warto wspomnieć o tym, że kiedy przechodzimy ze zjazdu od razu do podjazdu i na przykład wypadamy właśnie z jakiegoś zakrętu, kończy nam się zjazd, chcemy od razu jechać do góry, zacząć pedałować, to też nie jesteśmy tego w stanie zrobić tak od razu, bez żadnej przerwy, tylko jeszcze musimy gdzieś tą sztycę podnieść. <laughs> No słuchajcie, trzecia wojna idzie chyba. Musimy tą sztycę najpierw podnieść i dopiero potem możemy przejść do tego właściwego pedałowania. Nie możemy od razu sobie siąść, zapiąć biegu i ruszyć, tylko gdzieś tam to przejście takie musi nastąpić. To są marginalne gdzieś tam straty czasowe, ale one są i pod kątem ścigania, rozpatrując to pod kątem wyścigu, to one się mimo wszystko zbierają do całości i może się tak okazać, że po prostu nie opłaca się tego robić, bo Wam to czasowo nic nie da. Bardzo często można w internecie spotkać takie głosy, takie opinie, komentarze, że opuszczana sztyca to jest totalny game changer, która po prostu absolutnie zmienia jazdę na rowerze, która podnosi Wasz poziom możliwości na zupełnie nowy pułap i w ogóle no, jest to remedium na wszystkie problemy. I w tym jest dużo racji, naprawdę w tym jest dużo racji, ale chciałbym jednak <laughs> podkreślić, że na wszystkie takie tezy trzeba troszeczkę też patrzeć racjonalnie przez palce, bo rzeczywiście opuszczana sztyca, czy w ogóle no, zjeżdżanie z siodełkiem obniżonym, kiedy ma się ten zakres ruchu na rowerze, totalnie zmienia wszystko i rzeczywiście odblokowuje nowe możliwości, pozwala jeździć szybciej, lepiej, pewniej, ale mało kto mówi też chyba o tym, że to nie dzieje się samo, to znaczy nie wystarczy, że sobie kupicie i zamontujecie sztycę, opuścicie ją na dół i z automatu po prostu zaczniecie fruwać po zjazdach, zjeżdżać wszystko, latać i nie wiem co jeszcze, tylko jeszcze trzeba się nauczyć, jak tą sztycę wykorzystywać, nauczyć się w ogóle zjeżdżać z siodełkiem w dole. I to dotyczy szczególnie osób, które całe życie właśnie jeżdżą na rowerze cross country ze zwykłą sztycą podniesioną do pozycji jazdy i są do tego nieprzyzwyczajone. Ja sama pamiętam, jak kilka lat temu, no kilka, to było naprawdę już parę ładnych lat temu, po raz pierwszy wziąłem taki swój treningowy rower właśnie tutaj do lasu, żeby pozjeżdżać. Wziąłem sobie multitoola, obniżyłem siodełko, spuściłem je na dół I do teraz pamiętam, jakie to było na początku dla mnie dziwne, wręcz niekomfortowe uczucie i wręcz zjeżdżało mi się gorzej niż z tym siodełkiem u góry. Ten rower gdzieś mi tam latał między nogami, ja go nie mogłem wyczuć, nie wiedziałem, gdzie jest. I dopiero jak troszkę pojeździłem, to rzeczywiście potem okazało się, że jest lepiej, ale jednak trzeba było trochę tego czasu spędzić na tym, żeby się przystosować, przyzwyczaić do tego i nauczyć wykorzystywać, że pojawił się ten zakres ruchu, a nie tak jak wcześniej masz tą sztycę z siodełkiem między nogami i ona ci się tam trzyma. Także na to właśnie chciałbym tutaj zwrócić uwagę, że samo kupienie, zamontowanie sztycy to jest dopiero pierwszy krok, a realna poprawa waszego performance'u, waszej jazdy to jest jeszcze związana z tym, że trzeba się to wszystko nauczyć wykorzystywać. I ogólnie podkreślam raz jeszcze, że opuszczana sztyca potrafi naprawdę dużo pomóc i zwiększyć nasze możliwości w terenie, ale jednak należy też pamiętać o tym, że ona nie rozwiąże wszystkich naszych problemów i jeżeli macie kłopoty nawet z takimi totalnie, totalnie najprostszymi przeszkodami, bo może jesteście początkujący, dopiero zaczynacie jeździć i level 0 już jest dla Was wyzwaniem, po prostu nawet te najprostsze zjazdy, jakieś tam mikro hopeczki, krawężniki, wszystko jeszcze po prostu jest dla Was jakimś kłopotem, to sztyca też z automatu nie sprawi, że nagle zaczniecie fruwać i po tym wszystkim przejeżdżać. Owszem, ona Wam pomoże, jeżeli macie na to budżet, to jak najbardziej zainwestujcie, zamontujcie sobie w rowerze, ale pamiętajcie o tym, że nad sobą również musicie jednocześnie pracować i jedno bez drugiego po prostu nie da żadnego efektu. No sztyca po prostu nie będzie nigdy zamiennikiem dla czystego skilla i ja osobiście nie spotkałem się jeszcze z żadnym takim zjazdem, którego bym nie zjechał bez sztycy. Nie było takiej sytuacji, żebym zajechał gdzieś na jakąś trasę XC i stwierdził, kurczę, no nie zjadę tego, bo nie mam droppera, albo no bez droppera bym tego nie zjechał. I na mały dowód moich słów skoczę teraz dwa razy tego dropa, którego widzicie za moimi plecami. Ma on tak realnego przelotu w pionie, myślę, że koło 2 metrów, zależy gdzie się poleci. No i przelotu też jest ładne 5 na długość, także jak na standardy XC to myślę, że jest spory. No i co, skoczymy zaraz dwa razy, raz ze sztycą w dole, drugi raz ze sztycą w górze, no i sobie porównacie, jak to wygląda, ale na pewno da się to zrobić. No i oczywiście zawsze w kasku.
No i skoczyliśmy sobie dwa razy. Nie wiem, czy na kamerze widać różnicę. Ja osobiście mega to czułem podczas lotu, że po prostu byłem taki bardziej wyprostowany, szczególnie na nogach, bo nie było gdzie tam się do tego roweru przykleić i na lądowaniu również nie było jak tego wybrać ciałem. Jedyne co pozostało, no to troszkę się odchylić za siodełko, także też odczuwalnie mój rower na pewno więcej musiał przyjąć na siebie w momencie, kiedy skakałem ze sztycą podniesioną do góry, niż ze sztycą opuszczoną, kiedy jednak mogłem mu troszkę pomóc i zamortyzować to właśnie robiąc taki niewielki przysiad. Teraz coś z moich własnych doświadczeń, o czym wydaje mi się nie powie Wam nikt, kto się w cross country nie ściga i sam nie ma droppera, bo po prostu na takie rzeczy nie da się wpaść bez, że tak powiem, praktyki. A chodzi mi o to, że sposób użytkowania, wykorzystywania sztycy jest zupełnie inny w XC, a zupełnie inny w trailu, w enduro czy w jakiejkolwiek tam formie turystyki na rowerze górskim. I kiedy ja na początku sezonu 2020 po raz pierwszy dostałem do ręki rower z myk-mykiem, czyli właśnie Synonima, to na początku naturalne było dla mnie, że no jak, wiadomo, jak jest jakikolwiek zjazd na trasie, no to cyk, sztyca na dół, zjeżdżamy potem do góry i tak za każdym razem, no bo wiadomo, że jak jest sztyca opuszczana, no to trzeba z niej korzystać i tak to też robiłem. Natomiast bardzo prędko się z tego wyleczyłem i okazało się, że najtrudniejsze w przystosowaniu się do myk-myka nie było wcale dla mnie to, jak go używać w kwestii takiej technicznej, obsługi manetki, operowania ciałem i tak dalej. Zresztą to już umiałem, bo miałem z takimi sztycami wcześniej do czynienia, tylko że w rowerach enduro, ale w rowerze XC okazało się, że największy problem i taką ważniejszą umiejętnością, którą musiałem nabyć, było to, kiedy w ogóle tej sztycy używać, a kiedy jej nie używać, bo bardzo prędko się okazało, że często jest to po prostu nieopłacalne w warunkach ścigania na zawodach cross country. Tutaj jeszcze oczywiście dużo zależy od trasy. Na wyścigach, nazwijmy to mazowieckich, czyli dla przykładu na rundzie u mojego trenera Maćka w Wesołej, gdzie po prostu się jeździ po wydmie i na każdym okrążeniu jest kilkanaście, a nie kilkadziesiąt takich krótkich podjazdów, u góry zawrotka, zjazd i z powrotem, uwaga. To tak naprawdę okazuje się, że gdybym chciał tak na każdej góreczce opuszczać tą sztycę, podnosić, opuszczać, podnosić i tak 30 razy na każdym okrążeniu, to więcej bym czasu i energii zmarnował na tym właśnie, żeby z tym walczyć, niż realnie by mi to dało, biorąc jeszcze pod uwagę, że te zjazdy tam są stosunkowo łatwe i tak naprawdę nie ma większej potrzeby, żeby tej sztycy używać.
I musiałem parę wyścigów przejechać, w zasadzie więcej niż parę, tak, uczyłem się tego, myślę, dobre pół sezonu, żeby tak naprawdę dobrze się z tym wczuć, ogarnąć, żeby dojść do takiego właśnie wyczucia, kiedy realnie mi ta sztyca jest potrzebna, a kiedy w ogóle nie ma sensu sobie nią zaprzątać głowy i nie ma sensu gdzieś tam gmerać tym palcem, bo to też jest dodatkowa czynność, którą musicie zrobić, o tym już mówiłem, że trzeba tą manetę wcisnąć, trzeba zejść, docisnąć własnym ciałem tą sztycę, co też jakąś tam odrobinkę energii wymaga, ale ta odrobinka energii w sytuacji, kiedy jedziecie na wyścigu i jesteście po prostu ujechani na maksa, to nagle zaczyna być dużą dawką energii, a nie taką całkiem małą. Kiedy jadę na nową trasę, trenuję przed zawodami na jakiejś nowej rundzie, to poza właśnie, nie wiem, gdzieś tam zapoznaniem się, gdzie jest boks techniczny, jakie są podjazdy, jakie są zjazdy, gdzie się napić, czego unikać, na co uważać, to też już takim nieodłącznym elementem jest ten aspekt, na którym zjeździe ja będę opuszczał tą sztycę, a na którym w ogóle jej nie będę używał. Także to jest cały dodatkowy element, który dochodzi i są takie trasy w Polsce, zresztą nie tylko w Polsce, gdzie ja sztycy nie używam ani razu przez cały wyścig i to właśnie już jest przykładowo trasa w Wesołej u Maćka, o której wspomniałem. To jest trasa w Jabłonnej, w Jabłonnie, przepraszam, w Jabłonnie, u Karola Ostaszewskiego, również tego typu, że po prostu jeździ się po wydmie. Tak naprawdę na Kazurze w Warszawie, gdzie są Puchary Polski, również myślę, że jakbym nie miał dropera, to zupełnie bym tego nie odczuł. Ale takie wyścigi trafiają się nawet za granicą. Jest taki wyścig w Austrii, teraz mi nazwa uciekła, ale jak wrócę do domu, sobie przypomnę, wam tu napiszę. Zawsze na początku roku, o Langelois właśnie, to jest Langelois. I tam cała trasa to jest po prostu szutruwa do góry, szutruwa na dół, szutruwa do góry, szutruwa na dół. Mimo że jest to dość prestiżowy wyścig, legendarny, z ponad 20-letnią historią, to tak naprawdę sztyca opuszczana nie ma tam żadnego zastosowania, żadnego sensu, poza tym, że podbija jedynie wagę roweru. Czasem słyszę głosy, że teraz już nikt po prostu nie jeździ na międzynarodowych wyścigach bez dropera, że to jest już coś, co ma absolutnie każdy i rzeczywiście większość zawodników ma te dropery, ale wciąż na trasach Pucharu Świata można zobaczyć zawodników, którzy ich nie mają, którzy świadomie wybierają po prostu klasyczne, sztywne sztyce i to nie wynika z tego, że ich nie stać, bo <laughs> po prostu tam nie ma takich osób, każdy ma rower dopieszczony na maksa za grube dziesiątki tysięcy, tylko świadomie wybierają zwykłe sztyce, bo widocznie jednak bardziej sobie cenią wagę i może uznają, że akurat na tej trasie taka sztyca im się nie przyda. Są oczywiście również takie trasy, gdzie sztyca jest mega fajnym dodatkiem i dużo pomaga. To są przede wszystkim te na Dolnym Śląsku. Zawsze wracamy do Dolnego Śląska, jak opowiadam o trasach, ale no nic na to nie poradzę. To są sztandarowe, czyli Wałbrzych, Boguszów Gorce, Jelenia Góra, Walim, może z jakichś innych, na przykład Głuchołazy. Przede wszystkim trasy, gdzie te zjazdy są ciut dłuższe, o bardziej takim górskim charakterze, gdzie pod górę jedzie się dłużej, ale znowuż ten zjazd też trwa dłużej, a nie 3 sekundy nawrota na dole, 3 sekundy do góry i tak w kółko, wtedy ta sztyca nie ma sensu, ale kiedy ten zjazd trwa już troszkę dłużej, może te przynajmniej 10, paręnaście sekund. O, na przykład jeszcze w Myślenicach w tym roku była naprawdę fajna trasa pod sztycę opuszczaną, bo tam były ze 3 długie podjazdy, ale też 3 mega długie, fajne techniczne zjazdy i rzeczywiście na trasie w Myślenicach to robiło robotę. W Krynicy też to robiło robotę. Tam był jeden tak naprawdę długi uphill do góry, ale potem było też sporo w dół i fajnie można to było wykorzystać, czyli przede wszystkim trasy o takim charakterze górskim, gdzie zjeżdża się dłużej niż kilka sekund, a na traskach, które są mocno takie interwałowe i cały czas trzeba tylko nawracać i zmieniać pomiędzy zjazdem i podjazdem, sztyca w warunkach wyścigowych przestaje mieć tak duży sens. Pojawia się oczywiście pytanie, jaki skok sztycy jest najlepszy. No i z punktu widzenia samego użytkowania osiągów sprawa jest prosta, im większy, tym lepiej, no bo po prostu ten efekt przestrzeni, zakresu ruchów na rowerze jest spotęgowany. Im bardziej jesteście sobie w stanie to siodełko opuścić, tym więcej na tym zyskujecie. Natomiast są oczywiście czynniki, które utrudniają wsadzenie sztycy z większym skokiem albo je wręcz uniemożliwiają. No i przede wszystkim najważniejszym czynnikiem jest to, ile wy macie miejsca i jak wysoko macie wysuniętą sztycę w waszym rowerze. Jak widać, ja mam tu jeszcze sporo zapasu, także mógłbym wsadzić dłuższą sztycę z większym skokiem, ale niektórzy na przykład mają mniej wysuniętą sztycę i nie są w stanie wsadzić czegoś, co ma więcej niż te 8-10 cm. To zależy od waszego wzrostu, od tego, jaki macie rower, jaką macie tutaj ramę, bo niektórzy na przykład mogą mieć jakąś tutaj zagiętą zaraz u góry i też po prostu długa sztyca się tam nie zmieści. Kolejnym czynnikiem jest dostępność, kompatybilność z rowerami, bo wiadomo, że są różne średnice rur podsiodłowych 27,2, 39, 31,6 i tak dalej i nie wszystko jest dostępne we wszystkich wariantach. No i oczywiście aspekt wagowy, to już zależy akurat od użytkownika. Oczywistym jest, że dłuższa sztyca z większym skokiem będzie ważyć więcej niż króciutka taka nastawiona na ściganie w XC, które teraz robią się coraz modniejsze. Producenci idą w tym kierunku, wypuszczają takie, można powiedzieć, linie produktów nastawione właśnie do lekkich rowerów, do ścigania w cross country i te sztyce często mają mały skok, 10, 8, nawet 6 cm są i takie. Długości i wymiarów nie przeskoczycie, no ale aspekt wagowy to już jest wasza indywidualna sprawa. Ja z mojej strony subiektywnie powiem tak, że teraz mam 8-centymetrową sztycę, to jest Pro Tarzis, jeżdżę na niej w tym sezonie i pewnie będę jeździł w przyszłym. I te 8 cm to jest tak wystarczająco, aczkolwiek gdybym miał mieć rower nie tyle do ostrego ścigania, co bardziej takiej jazdy for fun, gdzieś tam po trailsach i tak dalej, to na pewno chciałbym mieć więcej. Natomiast do takiego zastosowania stricte wyścigowego, do którego służy mi ten rower, biorąc pod uwagę, że nie na wszystkich trasach się tego mykmyka używa, tak jak już przed chwilą mówiłem, no to te 8 cm jest ok. Natomiast na pewno nie widziałbym sensu zakładania sobie sztycy, która ma 6 i mniej centymetrów skoku. Po prostu byłoby już to dla mnie na tyle mało widoczne, ten efekt i ta korzyść z tego płynąca byłaby na tyle niewielka, że zastanawiałbym się w ogóle, czy ma to po prostu sens. I jeżeli jesteście takim gościem, który nie może spać w nocy, bo zastanawia się, jakby tu jeszcze odchudzić swój rower o kolejne 15 gramów i zastanawiacie się, czy może sobie wrzucić tego myk-myka, ale z drugiej strony szkoda Wam właśnie tej masy, no to może jednak lepiej po prostu odpuścić temat, może Wy w tej sztycy wcale nie potrzebujecie, skoro tak lubicie mieć lekki rower i masa jest dla Was priorytetem. Nie wiem, to już są takie rzeczy, które musicie sami zdecydować. Natomiast ja tak subiektywnie od siebie mogę powiedzieć, że według mnie sztyca, która ma 6 lub mniej centymetrów, to już jest taki mocny półśrodek, delikatnie mówiąc. I podsumowując wszystkie te moje wywody, komu poleciłbym opuszczaną sztycę, a komu doradziłbym się zastanowić nad sensownością takiego zakupu. Przede wszystkim, jeśli wasz rower cross country jest dla Was czymś w rodzaju takiej uniwersalnej maszyny, na którym jeździcie przede wszystkim dla przyjemności, lubicie na przykład odwiedzić, nazwijmy to jakieś enduro trailsy, może jakieś bike parki, gdzieś, gdzie są fajne traski, przede wszystkim w górach, to według mnie w ogóle nie powinniście się zastanawiać i opuszczana sztyca to jest chyba najlepszy upgrade, jaki sobie możecie w rowerze zafundować. Jeśli w ogóle mieszkacie w górskim rejonie, przede wszystkim jeździcie w górach, gdzie są jakieś długie zjazdy po ciekawym terenie, również opuszczana sztyca będzie dla Was. Jeśli mieszkacie gdzieś tam na nizinach, jeździcie dużo po płaskim, nie macie zbytnio u siebie dłuższych zjazdów, bardziej wymagającego terenu. Do tego być może liczycie po prostu każdy gram w waszym rowerze, bo gdzieś tam hardkorowo się ścigacie na jakichś bardzo płaskich maratonach czy innych tego typu wyścigach. No to tutaj już trzeba się po prostu mocno zastanowić, czy ma to sens. Ja nie będę Wam mówił, że nie ma, bo po prostu każdy przypadek jest inny, tylko musicie się dobrze zastanowić, po czym jeździcie na waszym rowerze, w jakim charakterze go używacie i po tym wszystkim, po przeanalizowaniu dopiero dojść do jakiejś tam decyzji, czy inwestować w taką sztycę, czy może po prostu nie ma to sensu, bo jak już przed chwilą powiedziałem, jeśli mieszkacie w górach, jeżeli po prostu lubicie jeździć po takich miejscówkach, nie wiem, po trasach typu Bielsko, gdzieś tam Srebrna Góra, wpadacie na takie miejsca na rowerze XC, to jak najbardziej opuszczana sztyca to jest super sprawa, ale jeśli głównie jeździcie po płaskim terenie, nizinnym, gdzie nie ma dużo zjazdów, bardziej może to przypomina wydmy niż rzeczywiste góry, pagórki, no to wtedy już jest to sprawa dyskusyjna. I tym zakończę dzisiejszy odcinek. Być może komuś się on przyda. Było w nim troszkę takich moich po prostu własnych doświadczeń, przemyśleń z 2 lat jeżdżenia na rowerze cross country z opuszczaną sztycą, bo wcześniej całe życie jeździłem bez niej, więc po tych 2 sezonach mam już jakie takie porównanie i pewne takie swoje doświadczenia. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy wspierają mnie na Patronite. Jak zawsze to również dzięki Wam robię te filmy. No i widzimy się w jakimś następnym odcinku. Do zobaczenia.